Spośród tysięcy zgłoszeń wybraliśmy jednego człowieka, który wyruszy w podróż dookoła świata. Budżet sto dwadzieścia tysięcy złotych, czas podróży to rok, a cel to przetrwać.
Zawsze marzyłem o podróży bez granic, o takim świecie, gdzie zamiast się bać, uczysz się tak naprawdę żyć. Tym razem w tę podróż nie ruszę ja, tylko ktoś, kto został wybrany. W podróży nie zawsze jest pięknie i myślę, że wiem najlepiej, o czym mówię. Jest to samotność, stres, emocje, łzy. Tak naprawdę jest to jedna wielka wyprawa.
Zaczynamy. Nie zawiodę was.
Tutaj spał Kundzia, tutaj <clears throat> wódz plemienia John, a tutaj ja.
Ja podróżując samotnie byłem już w ponad sześćdziesięciu krajach na świecie.
To test dla mnie, dla niego, dla nas wszystkich.
Kat mamy. No dobra, to zamieniamy się teraz.
A ty wiesz w ogóle, w co ty się ładujesz, chłopie?
Nie mam pojęcia.
Obserwatorzy Huberta wysłali tysiące zgłoszeń, a miejsce mamy tylko jedno. Szansa na wybór była niewielka, a my postawiliśmy właśnie na niego.
Zawsze czułem, że chcę w życiu czegoś więcej. Presja ze strony społeczeństwa i próba wpasowania się w standardy tego świata sprawiały często, że zatracałem siebie. Aż zrozumiałem, że chcę przeżyć to życie po swojemu i wycisnąć z niego jak najwięcej.
Jedna osoba. Jedno marzenie. Jeden rok. Byle przetrwać.
Ej, a czy ty byś przetrwał? Odcinki z serii Byle Przetrwać pojawiać się będą od dzisiaj co tydzień przez cały rok. W kolejnym odcinku poznacie wybrańca, który ruszy w tą podróż. A już za dwa tygodnie odcinek z pierwszej wyprawy. Zostańcie z nami, zostawcie suba i widzimy się w każdy czwartek.